E B K. Pożegnaj się z okularami. Kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku profesor Margaret McDonald's wykonywała po raz pierwszy na świecie zabieg korekcji wady wzroku laserem, trudno jej było ocenić, że właśnie zaczyna się nowa epoka dla tych wszystkich, którzy zmuszeni są do noszenia okularów. Zabiegi laserowej korekcji wady wzroku to dziś jedna z najczęściej wykonywanych procedur okulistycznych w Warszawskim Centrum Mikrochirurgii Oka Laser. Takie zabiegi wykonywane są tutaj od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Przez te lata wiele się zmieniło. Weszły nowoczesne lasery czwartej generacji, takie jak M E L osiemdziesiąt, udoskonalono techniki korekcji. E B K to technika bardzo bezpieczna i komfortowa dla pacjenta. Nie używa się w niej metalowego ostrza, mikrokeratomu, interfejsu, czyli urządzeń do wykonywania tak zwanej klapki, które dotykają oka i wytwarzają podciśnienie w trakcie separacji. W Centrum Mikrochirurgii Oka Laser są stosowane tak zwane metody powierzchniowe w laserowej korekcji wad wzroku. Oznacza to, że na początku usuwamy z rogówki sam nabłonek. Od dwa tysiące trzynastego roku najczęściej wykonujemy zabieg E B K. Laser M E L osiemdziesiąt przez kilka, kilkanaście sekund modeluje rogówkę. Wystarczy kilka minut, aby pożegnać się na zawsze z okularami.